W dzisiejszym odcinku witamy się w śmietniku. E, no takie nietypowe miejsce, żeby było ciekawiej, wiecie. Tak, żeby was zaskoczyć. Czy ktoś, jakiś inny youtuber witał się z wami w śmietniku? No raczej nie sądzę. Dzisiaj w odcinku zajmiemy się E czterdzieści sześć. Robimy mu taką letnią, znaczy przemianę na sezon. O, żeby było ładniejsze, bo był setup zimowy. Teraz robimy setup letni. Mamy do zmiany koła, dokładki, wgramy ogień i takie tam różne rzeczy, będą pozmieniane lampy. Trochę się pozmienia w tym aucie, także teleportujemy się pod samochód i obczajcie, jakie będą dzisiaj w tym samochodzie zmiany, a będzie, będzie dużo ładniej i będzie syto ta fura wyglądać teraz, naprawdę. Dobra, zanim zaczniemy, chciałem wam powiedzieć, że bardzo polecam chłopaków z Autogamma. Zobaczcie, jakie mieliśmy brzydkie stare klosze. Już wymieniliśmy na nowe. Link do nich będziecie mieli w opisie, bo świadczą też różne fajne usługi, na przykład yy, takie ringi też zakładają, więc yy, wchodźcie do chłopaków. Dziękujemy im bardzo za nowe klosze. Te stare już możemy wywalić. I co? Lecimy dalej z przeróbkami W czterdzieści sześć. Czemu nie skorzystaliśmy z ich usług? Anuż dlatego, że oni są z Krakowa, a my jesteśmy niestety ze Szczecina, więc mamy do nich daleko. Ale jak macie gdzieś blisko albo chcecie do nich podjechać, to bardzo ich polecam. Jak ładnie się prezentuje na nowych kloszykach, takie ładne, przezroczyste, niepodrapane, niepozaporywane, nie po takie zmatowiałe. To mi się podoba teraz. Dobra, zobaczcie, co mamy. Cicho tam. Do E czterdzieści sześć. Takie coś teraz siądzie. Natalka już pomalowała markerem oponki. Trzeba będzie jeszcze raz, bo przy zakładaniu opon się ubrudziły. Ale zobaczcie, co tam było. Małe piętnasteczki zimowe. <clears throat> I już mamy, i są wklęsłe. Tutaj to nie wiem, chyba będą wystawać w ogóle poza auto. Są dziesięć J. I no kurczę, będzie różnica. No co, czas założyć letnie koła, a nie ciągle na zimówkach jeździć, nie?
No raczej.
Zobaczymy, jak zdejmiemy, jaka będzie różnica. To jest piętnastka i tak ona ma lekki naciąg. I nie ma wcale jakichś grubych opon. Także myślę, że jak położymy jedno koło obok drugiego, to będzie taka różnica. Masakra. No ale co, to były na zimę. W sumie były tylko dlatego założone, bo lataliśmy po śniegu. A potem nam się nie chciało zmieniać. I co, sprzedaliśmy te poprzednie z rantem? Nie wiem, czy te będą lepiej wyglądać, zobaczymy. Ale była, no właśnie nie wiem, czy wejdą, bo to są dziesięć J, nie?
O ile wejdą.
Zobaczcie, one są takie nawet wklęsłe do środka trochę, nie wiem, czy to widać. Jak założymy, to będzie lepiej widać, bo tak to nie. I ten, i mam nadzieję, że tu się zmieszczą, że tu nie będzie trzeba odginać. No jak coś, to mamy gwint, czyli możemy podnieść do góry, ale chodzi o to, czy na szerokość nie będzie tarło też od środka, a nie od zewnątrz. O to chodzi. Nie tylko o wysokość, tylko o szerokość. Bo o wysokość to mamy takiego naleśnika tu nałożonego, że raczej o wysokość bym się nie martwił, tylko o szerokość właśnie. Mamy mały problem, bo koło nie chce zejść. Macie jakieś patenty, jak, jak ściągać zapieczone koła?
Kurde, bo ja nie wiem w sumie, co, jak mamy to ściągnąć? Nie idzie, skopa waliłem z całej siły, patrzcie. Nic, patrzcie, nie, odkręcone jest, a nie chce zejść. Nie mam pomysłu, jak to ściągnąć, pa, no walę z całej siły. Aż mnie odbija. Jak my to ściągniemy?
Linką holowniczą.
W ogóle patrz, jakie... Zobacz porównanie. Weź tak od boku. <laughs> Dwa razy szersze jest te koło nowe, co? Grubo, co?
No połowę.
Ale wielkościowo zobacz. Tak patrząc, jakby, to tu jest grubsza opona, tu jest cieńsza, to tak... Jeśli chodzi o średnicę, to nie są takie większe, ale szerokie są fest, co? Dwa razy chyba szersze od tego koła, co?
No. Chyba tak.
Kit z tym, ale jak to ściągnąć teraz? Dobra, założyliśmy koło z przodu, z tyłu. Zobaczcie porównanie na aucie, a i tak te, co mamy z przodu założone ogólnie koło, wow, wow, to ono jest węższe niż te, co będziemy wkładać z tyłu. Te z tyłu są dziesięć J, z przodu są dziewięć. No i co? Weź się odsuń, zobaczmy porównanie. Ale to i tak jest jeszcze niedognieciony zawias, nie? Ale no, chyba jest duża <laughs> różnica. Te dwa razy większe się wydają. Ale co, japa jest, obniżamy jeszcze, co? Ale to się do...
Ale to siądzie jeszcze.
dogniecie się na pewno jeszcze. Zobacz, jest idealnie trafione. Bo mamy dystansu tutaj e, z jakieś trzy centymetry. Jest chyba tak ideo, ideolo, co? Tak mi się wydaje.
Mhm.
Z tyłu będzie się trochę chować, bo jest ogólnie mega szerokie, ale ma takie też, że do środka wchodzi. Może też będzie na równo, nie wiem, zobaczymy. Na pewno nie może wystawać, bo będzie tarło z tyłu. Nie wiem, ale kozacko wygląda teraz, co?
No.
No. No i patrz, od tyłu zobaczcie porównanie. Praktycznie jest... Ta jest o jakieś ponad jedną trzecią szersza od tej B M kowej. Dwa razy szersza była od tego koła od Corsy, co waliłem, a tu jest tak ponad jedną trzecią szersza. Także na pewno będzie teraz przyczepniej. Ale jest kozak. No i poza tym zobacz, patrz, tutaj nawet spójrz z tyłu. Jak się chowa koło do środka, widzisz?
Mhm.
A teraz drugiej, chowa się? Jest tak, no jest prawie na równo, nie? Trochę się chowa, mogło być tak jeszcze z pół centymetra dystansu, by było tak sztos. Z przodu jest idealnie na równo. Tak, żeby się policja nie czepiała. No, może tam minimalnie, jak źle spojrzysz, to troszkę wystaje rancik. Ale jest dobrze. Ja bym chciał, żeby to i tyle wystawało, ale policja się czepia co chwilę u nas teraz ostatnio, więc na razie bez przypału jeździmy. A i tak są naciągi, więc ja zawsze mówię policji, to co się, to co dotyka ziemi nie wystaje i zawsze naciągi tylko albo ranty wystają, ale i tak policja się czepia, jak posrana, to wiecie. J, J P.
Żeby ładnie było widać zaciski od tarcz hamulcowych, od razu pomalujemy je na czerwono. Kobieta robi to, od czego, czym jest najlepsza, czyli czyści. I co? Psikniemy na czerwono, żeby ładnie było widać przez te dziurki wielkie hamulce, tak jak już patrzcie, z przodu jest zrobione. Że o, tam czerwono jest. Po prostu, żeby było troszkę sportowiej, ładniej, pasująco do tych <laughs> dziwnych, kolorowych nakrętków. Będzie dobrze. Spuszczaj nasz iRide. Zobaczymy, czy się zmieści. Zmieści się? Eee, idealnie, nie?
No nawet musi się dognieść.
Tak? On może troszkę tam wystaje. Jest git. Tu tak. A z przodu. No tak samo jest. Teraz jest ideolo. Jak dla mnie. Tylko musi się dognieść, bo jeszcze jest japa. Ale tak zawsze jest. Jak podnosicie auto, potem opuszczacie. Także fura prezentuje się tak o. No na pewno lepiej niż było. Wiadomo, że to nie są koła trochę, to są chyba z X pięć. No ale lepsze te niż tamte na razie. Były tanie, to wzięliśmy. Zobaczcie, taka żaba teraz jest. O kurde. Syto teraz. Szeroko będzie. Będzie przyczepnie na starcie. Także nasz duży silniczek będzie dawał radę. W jeździe to wygląda tak o. O, widzicie? Już siada niżej. Już tylko kawałek pojechała i siada niżej. Będzie dobrze. Ale wygląda kozak. Jak się kręcą, lepiej wygląda. Ale wygląda trochę jak na za duże te koła, jak na do tego auta. Ale poprzednie, co mieliśmy te letnie, też były dziewiętnastki. Ale to jakoś tak wyglądają na większe. Chociaż mają niższe opony niż tamte, ale jakoś tak się większe wydają, nie wiem. Ale jest syto wygląda fura. Jest szeroko, syto to wygląda. Na pewno się rzuca w oczy, że jest coś w aucie porobione, nie? Fajnie wygląda, jak się kręcą. Robimy teraz test z obciążeniem, czy jak ja wsiądę, czy będzie tarło? <laughs> No może teraz przytrzeć lekko, nie wiem, zobaczymy. Testujemy z górki pod górkę. Oj, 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 to milimetry, milimetry. Ale, o patrz, tu jaka jest wybrzuszenie, to jest daleko. Eh, chyba nie będzie tarło. Jak na styk nie trze. Jak mi się... Oj, przytarło lekko. No dobra, może trochę trze. Powyciera się tam. O! Ej, trze! <laughs> No dobra, trze jednak. Jak usiądą trzy osoby z tyłu, na pewno będzie tarło. <laughs> Ale to tam wiecie, każdy lubi, jak trochę przyciera, jak jeździ w takim stylu autami. To jest nawet takie, wiecie, przyjemne. O kurde, teraz to nam zblokowało koło, tu. Tutaj trze cały czas. Nie, to chyba trzeba wyjąć dystans, bo wsadziliśmy tu połówkę.
Bez będzie chyba git, ale wtedy nie będzie tak ładnie na równo. Kurka, rurka. Dowód na to, że tarło. Pół napisu wytarło. <laughs> A z drugiej strony w ogóle cały zdarło. Także jednak ściągamy stąd dystanse, bo za mocno tarło. To jakby ktoś z was, widzowie, miał na sprzedaż jakieś połówki, tylko z takim kołnierzem, bo te mają bez tego kołnierza i są do dupy. Dlatego te podłożymy po prostu do przodu. Te przednie się nie obrażą. Podłożymy tak i na to damy tamte od zewnątrz. Z przodu damy jeszcze więcej, a tu jakieś połówki szukamy. I w ogóle jak widzowie macie jakieś dystanse na sprzedaż, to ja do E trzy sześć też wezmę grubsze nawet. A tutaj szukamy połówek. Także piszcie na maila podanego na Instagramie. Słuchajcie, koła już siedzą, zaraz wam pokażę. Ale jak już są koła, to dokładkę też trzeba dowalić, co? Będzie taki biedny zderzaczek bez dokładki, koło takie fajne bez dokładki. Walimy dokładkę, do której dołożyliśmy dokładkę i będą tutaj takie sporniki, żeby jej nie zwiało nam, nie odginało i takie tam rzeczy. Także będzie sobie to myślę. Chociaż nie wiem, bo tak dziwnie to, żeśmy dokleili taką gumę randomową do, do tego, bo ta dokładka jest ogólnie taka cieniutka, że ona tylko daje jakby od góry, ale nie obniża nic, więc tym nam trochę obniży. Nie wiem, czy to będzie spoko wyglądać, czy nie, zobaczymy. Wam coś pokażę fajnego. Natalia zainstalowała tajny przycisk na tajne światełka. Zaprezentuj.
Nie powiem gdzie.
Co, nie powiesz, gdzie jest tajny guzik? No to zaprezentuj tylko światełka, a guzika nie pokażemy. No, dawaj, odpal. O, takie coś zainstalowaliśmy na guzik, jakby się policja czepiała, bo może się czepić, ale nie musi. I nie wiem, czy zostawić tak, żeby się świeciły tylko ringi, czy ringi na przykład z kierunkiem jeszcze naraz. Bo to już w ogóle będzie trochę illegal, ale będzie chyba spoko wyglądać i będzie wszystko na przyciski, więc jeszcze tam mamy te pieździki i pod spodem są światełka. Także no będzie w sumie fajnie wyglądać to wszystko. Już będzie taki syty w miarę projekcik. Stanowisko przyszykowane, będę sobie leżał na kartoniku, mam nadzieję, że na łeb mi auto nie spadnie. W sumie jak jest taka japa, to też spoko <laughs> wygląda. Jako terenówka też by fajnie wyglądało. Wkręcam na wkręty i na trytki, bo wiecie, żeby było bezpiecznie. Jakby się wkręty wyrwały z plastiku, to zawsze są trytki. A jakby się trytki, a jakby się trytki pękły, to są <laughs> zawsze wkręty.
To się wyrwie ze zderzakiem.
Także pół na pół jest rozwiązanie, bo wkręty trochę mocniej docisną, za to trytki będą takie, wiesz. No, wiesz o co chodzi.
No jak już to się wyrwie ze zderzakiem.
Jestem ciekaw. No dobra, skończyłem w sumie. Można opuszczać. No teraz jest to fest. Nakrętki czerwone, te co się wspiorniki czerwone, czerwony paseczek, czerwone tam w środku. No, jest fajnie. Jeszcze pod maską jest czerwono. Jest grubo teraz. Podoba mi się. Patrzcie, pod maską. O, też zrobiliśmy czerwono. Także teraz jest szybsza na pewno. O co najmniej dziesięć procent z tą czerwonością.
Podoba mi się, jest grubo fest. <laughs> Co, macie takie coś? Nie macie, to jest wersja individual. O, teraz te ringi pasują faktycznie, wygląda jak taki potworek z oczkami. Jest potężnie i syto. I wrażenie. <laughs> Fajnie. Dobra, jeszcze umyjemy furkę, żeby wam pokazać ją w pełni swojej teraz piękności, z tą dokładeczką, z kołami. Ringi są dołożone, tak, wszystko to co mówiliśmy, lampy nowe. Pokażę wam, jak ładnie będzie się prezentować teraz nasza furka na sezon. Chyba tak już zostanie, nie wiem, czy coś jeszcze będziemy dorabiać. Jak macie jeszcze jakieś pomysły, co by, co by można to było uroizm, uro, urozmaicić w tym samochodzie, to możecie pisać. Eee, no cóż, a my myjemy, potem pokażemy wam, jak ładnie się prezentuje furka. To Natalia nie zamknęła okna. <laughs> I co? Cała kierownica mokra teraz.
Jajco!
I boczek. No jak ty? Co ty?
No bo w środku przy okazji też trzeba było umyć.
Kurde. A no tak. Ale głośno strzela! Oj, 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 mamy trochę inną mapę wgraną teraz. Ale na razie nie nagrzane, to ogniem nie wali, ale głośniej jest na pewno. No i co? Tak się prezentuje furka. Tutaj już ma przyjaciół ładnych ta furka, bardzo ładnie się prezentuje wśród innych B M W. Fajna siódema tutaj jakaś randomowa stoi. Znaleźliśmy. I fajne E cztery sześć jakieś inne, fajnie. Trzy, trzy B M ki zostały czarne. O! Jest ogień!
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said.
Tu gdzie się z wami witałem, tu też z wami się żegnam. Piszcie w komentarzach, czy podobała wam się przemiana E czterdzieści sześć, czy coś byście zmienili, coś byście dodali, coś byście ujęli. Wiecie, takie komentarze się przydadzą, bo yy, no, mi też jeszcze do końca nie siedzi to auto, ale na pewno jest lepiej jak było. No i co, i dzięki za oglądanie. Tutaj macie guzik subskrypcji i do następnego. Będziemy tuningować też inne fury, bo mam trochę ich nazbierane, żeby je poprzerabiać. Więc czekajcie cierpliwie, na pewno zrobimy jeszcze E trzy sześć przemianę, Corsy przemianę, Toyoty przemianę. Trochę tego będzie, ale to nieważne, dowiecie się w swoim czasie. Nara.